Nieprzejezdne wszystkie drogi. Deszcz zacina, wieje halny. Przez kałuże brnie ubogi domokrążca seksualny. Nazywa się Dreptak Leszek. Ma fatalne pochodzenie. Z trudem wlecze chudy mieszek, a w nim ubożuchne mienie. Smutny płód życiowej kraksy i niemęski okaz beksy. Raźniej nasi szli na saksy, niż on idzie dziś na seksy. Brudną wodą płaczą dachy, wilgoć mu z nogawek ciurka. Dreptak dzwoni w kawał blachy po ulicach i podwórkach. Czasem dojrzy go służąca, czuła na tułaczą dole. Proszę pani, domokrążca seksualny jest na dole. Nie, Marysiu, dziś nie trzeba. Roztargniona pani rzecze. Macie tu kawałek chleba. Idźcie z Bogiem, dobry człecze. Pierś westchnieniem mu uniosło. Jęknął głucho, nos przeczyścił. Więdnie, więdnie nam rzemiosło. Wygryzają nas hobbyści. Zawył w nim żołądek próżny, jak gong ostatniego aktu. Dziś w spółdzielni usług różnych odmówiono mi kontraktu. Piękna matko, śliczna córko, ciotko, jeśliś niezbyt stara, gdy na waszym się podwórku zjawi kiedyś ta ofiara, urodzona przed pół wiekiem, to dla różnych wyższych racji. Bądźcie, bądźcie dlań człowiekiem. W imię rehumanizacji.
Do bawialni go zaproście, lecz nie, gdy będziecie same. Właśnie kiedy przyjdą goście, wtedy zróbcie mu reklamę. Niech szeroko opowiada, odczuwając szczęścia pełnię, o minionych swych przewagach. To wystarczy mu zupełnie. A wam odczuć da na pewno całkiem nowy ich smak wartości. Satysfakcję niepomierną, bez wulgarnej przyjemności.